W dzisiejszym odcinku jedziemy do chyba najbardziej malowniczej i klimatycznej części Toskanii. Czy Monticchiello, a raczej Monticchiello, jest zdeptane przez turystów? Dla jakiego ujęcia przyjeżdżają tu wielbiciele pięknych ujęć? Czy dostaniemy kolejny mandat? Nasz dramat ze zdrowiem i mamy nową gwiazdę YouTube'a. Zapraszamy na ostatni odcinek z Toskanii przed podróżą do Wiecznego Miasta.
Dzisiaj niedziela, dzisiaj troszeczkę wolniejsze zwiedzanie. Mamy tylko w planach jedno miasteczko, Monticchiello. Podobno piękne. Tutaj słyszeliśmy od znajomych Polaków z kempingu, że byli wczoraj i bardzo im się podobało, więc my dzisiaj też tam jedziemy.
Modyfikujemy troszeczkę plany, nie?
E, tak, modyfikujemy plany. Jutro poniedziałek, jutro dzisiaj się pakujemy wieczorem, a jutro rano ruszamy do Wiecznego Miasta, do Rzymu. Chcemy zwiedzać Rzym w ciągu tygodnia, więc wyjeżdżamy w poniedziałek, żeby mieć tutaj poza weekendem czas, dlatego że boimy się większych jeszcze tłumów. A i tak na pewno turystów będzie sporo, więc żeby chociaż troszeczkę ograniczyć te tłumy, chcemy to zrobić w ciągu tygodnia, czyli od poniedziałku.
Tłumy będą.
A po Rzymie wrócimy do Toskanii.
There's a new day, and it will set you free. There's a new day to get you through your struggles. I will always
Słuchajcie, prawdziwa Toskania. No można się zatrzymywać i czerpać cudownymi widokami. Zatrzymujemy się na chwilę. Kręcimy piękne widoki. Zobacz, tam w oddali też się ktoś zatrzymał. Wjechał tu w ogóle w pole. Toskańskie żniwa. Pole. Cudownie.
If you try to get some
Monticchiello to osada średniowieczna, sięgająca czasów rzymskich. Tuż przed wizytą w tym miasteczku trzeba koniecznie zjechać na punkt panoramiczny prezentujący drogę z zygzakami owiniętymi cyprysami.
There's a new day, it is waiting.
Jesteśmy, jesteśmy na punkcie panoramicznym, punkcie widokowym, przed nami zygzak z cyprysów.
I takich widoków jest tutaj mnóstwo. Co kawalątek można się zatrzymywać, zjeżdżać gdzieś. Chociaż mi jeszcze brakuje właśnie tych wiejskich, tak jak w Polsce są leś, no wiejskich takich dróg między polami. I tam bym wjeżdżał i robił fantastyczne ujęcia. No droga jest super.
Ways. This is not the
Słuchajcie, jesteśmy w miasteczku. Tam trochę powyżej na głównym parkingu nie było miejsca, ale tutaj jakieś sto metrów dalej już te miejsca są. O, tu jest sklep jakiś. I tu w każdym miejscu mamy piękną panoramę.
Monticchiello to miasteczko w południowej części Toskanii, położone na wzgórzu, poza głównymi szlakami turystycznymi.
Już jest fajny klimat. Już mi się bardzo podoba. Już jest coś innego.
Droga do miasteczka prowadzi przepięknie prezentującą się bramą świętej Agaty. Przekraczając bramę, wchodzimy jakby do innego świata. Cisza, spokój, wszystko jakby puszczone było w zwolnionym tempie. Ciekawy kościół świętego Leonarda i Krzysztofa z odkrytymi freskami średniowiecza, składana scena w centralnej części wioski, do tego panorama z każdej strony i punkty widokowe. Nigdzie indziej toskański krajobraz nie jest tak zjawiskowy niż tu.
Tu czas, słuchajcie, płynie inaczej. Na pewno wolniej. Z obowiązkową siestą. Tu wszystko jest na spokojnie. Ludzie tu lokalni przychodzą, spotykają się, rozmawiają. Jest mega, mega klimatycznie. Niesamowite, małe, urokliwe i klimatyczne miasteczko. Piękna wyspa czerwona, skutery na każdym kroku, w każdym miasteczku, wszędzie.
Po mega zatłoczonej Florencji czy Sienie, troszkę mniej zdeptanej Pienzie, Monticchiello wydaje nam się wynajętym na własność kawałkiem Toskanii. I tylko lokalni mieszkańcy uśmiechający się i gwarnie używający włoskiego języka udowadniają, że ktoś tu żyje.
Mamy też takie pojazdy. Tu już prywatne posiadłości. Super wyglądające drzewo. Prosto sielsko i w toskańskim rytmie dnia. Słuchajcie, teraz przechadzamy się dookoła jakby miasteczka, jakby pod murami jest kolejna niesamowita panorama. Fajna sprawa. No i tu ktoś ma prywatną ławeczkę pod drzewem ze stolikiem z beczki. Tutaj jakiś mały domek. Posiadłość hobbita. <laughs>
Ale widok piękny.
Ale widok piękny, tak. Można sobie tu dobrą kawkę rano pić.
Coś czuję, że dzisiaj będzie bardzo spokojny dzień. To miasteczko maleńkie. Pewnie wrócimy. Pewnie wrócimy. Co?
Miasteczko maleńkie, ale bardzo urokliwe.
Bardzo.
Naprawdę włoski klimat.
Włos, mhm.
Niedziela, siesta.
Do tego tu lokalni mieszkańcy uśmiechają się. Pozdrawiają, machają. Rozmawiają z nami. My pewnie e, wrócimy na kemping i powoli będziemy się przygotowywać do drogi do Wiecznego Miasta. Jakieś już pakowanie, coś poczytamy, jakieś bilety online do zwiedzania chcemy zakupić, zamówić. Mniej więcej już teraz wiemy, kiedy będziemy, dlatego powoli możemy to robić. Jutro droga, chyba około, nie no jutro wam powiem, ale chyba około sto pięćdziesiąt do dwieście kilometrów do Rzymu stąd. Trochę modyfikujemy nasze plany. Miały być najpierw termy w okolicach Saturnii, ale to odkładamy, ponieważ dzisiaj jest poniedziałek i chcemy Rzym zwiedzać w tygodniu, a na pewno nie w weekend. A tutaj mamy no taką fajną chyba... Ojejku, tam jest jakiś zameczek. Jeszcze jakaś wieża. Tu można skrócić. Mamy jakieś ruiny. Ciekawe obrazy. Kolejna tablica informacyjna. Tutaj ciągnie się dalej ta galeria. No, ciekawie. Zobaczcie, jaki ciekawy punkt widokowy. Jest drabinka, podest zrobiony na drzewie i można wejść i obserwować piękne widoki. Takie coś innego od tych mega turystycznych miasteczek. Teraz wróciliśmy na ten główny plac. Tutaj pewnie była scena.
Okazuje się, że w letnie wieczory w centrum wioski na rozstawianej scenie odbywa się teatr dla ubogich, forma sztuki, w której aktorami są mieszkańcy.
I tak sobie biesiadują Włosi.
No mega sielsko.
Muzeum?
Co?
Muzeum? To o czym czytam?
Tak, jakieś muzeum.
To znaczy...
Ale klimat. Ciekawe miejsce. Chyba coś związanego z teatrem. Dużo tych miejscowości na M. Czasami się mylą. Montepulciano. Montelciano. Tam chyba tak? No właśnie mamy tu tą zonę. Ja myślałem, że tu policja w ogóle tego nie sprawdza. Zobaczcie, przyjechała pani policjantka. U góry włożyła jednemu Niemcowi e, mandat za wycieraczki. Teraz tu sprawdza samochód za samochodem. Także no, obowiązuje ta zona. Tu już wjechać nie było można. Przyjechała pani policjantka i wlepia mandaty w tej chwili. Powoli udajemy się do samochodu. Mamy mały problem, bo Antosia coś ucho boli. Ale do Toskanii jeszcze wrócimy. W tym sezonie jeszcze. My przyjechaliśmy, to tu nikt jeszcze nie parkował. Teraz tych samochodów jest już bardzo, bardzo wiele. I turyści dopiero przyjeżdżają. Dzisiaj no mega sielski, zobaczcie. Niedziela, koszenie, widoki, skutery. Wszędzie skutery. Młodzi ludzie jeżdżący na skuterach. Trąbiąc. Super.
There's a new day.
Teraz y, trwają chyba żniwa. Znaczy już po chyba żniwach. Ale tu zobaczcie, przed nami też bardzo dużo jest rowerzystów. Bardzo dużo ludzi jeździ tutaj. Także napawamy się urokami tutaj włoskich małych miasteczek. No i droga jest cudowna. Zawsze droga na kemping albo no jak jedziemy coś zwiedzać, to cudowne przeżycie.
Tak minął nam sielski czas na kempingu Campeggio Trecolo. Po cudownym regionie Chianti, Val d'Orcia ze swoimi widokami, spokojem, siestą wprowadziła nas w swoisty stan uśpienia, a zarazem euforii, smakując kawałek po kawałku Toskanię. To z tego kempingu udało się odnaleźć miasteczka bardziej omijane przez turystów. Montalcino, San Quirico d'Orcia czy dzisiejsze Monticchiello. Cisną nam się słowa Franceski z filmu Pod słońcem Toskanii, że ci Włosi wiedzą radości z życia znacznie więcej niż my. I tak jak w filmie Życie jest piękne, czasami trzeba zakłamywać okrutną rzeczywistość. Jak próbował bohater filmu Guido swojemu synowi w okupowanej przez faszystów Arezzo.
No, parcele tutaj we Włoszech, w Toskanii dosyć fajne. Z tej strony na tym kempingu dziwię się, że tu nie ma za dużo turystów. No trochę się zjeżdża wieczorami, ale no nie jest jakiś mega oblegany, a z tej miejscowości naprawdę piętnaście dwadzieścia kilometrów. I to, co widzieliście już na kanale, wszystkie te miasteczka toskańskie, przepiękne, przefajne, odwiedziliśmy. Nie, tutaj chyba czterdzieści dwa lub pięć euro, poprzednio było czterdzieści dwa euro. No mego wypoczywamy. Tak naprawdę ładujemy e, akumulatory.
Leży.
No, nasz kompan przy namiocie.
Nie dżegaj tutaj.
W oknie.
Czuję, jak ją dźgasz.
For a bit. There's a new
Zadowolony kotek.
It is waiting for us. There's a new day waiting round the bend.
Tak nam towarzyszy.
There's a new
Będziesz na YouTubie.
and it will restore
Co ty na to? Polacy będą przyjeżdżać na ten kemping. Do ciebie. Gladiatorze.
Owinięci nutą toskańskiej melancholii, będziemy zmierzać do Wiecznego Miasta. Już wiemy, że z przygodami, dlatego zasubskrybujcie kanał, żeby wam nic nie umknęło.